Generalnie nic się u mnie nie zmieniło. Dalej nie jestem fanem łączenia w Ultimate Team męskich i żeńskich składów, co w naturalny sposób usuwa z tej gry resztki realizmu, ale raz na jakieś dwa miesiące spoglądam, co słychać w żeńskiej części gry i dzisiaj sprawdzę, jak wygląda i jak funkcjonuje skład złożony z najczęściej używanych do tej pory kart piłkarek i od razu robi się ciekawie, bo bramkarka z największą liczbą meczów na koncie to Sandra, która mierzy sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. No i rzecz w tym, że są o wiele wyższe i lepiej ocenione dziewczyny na tę pozycję, ale i tak największą popularnością cieszy się golkiperka Barcelony. Lewa obrona to z racji na skomplikowane nazwisko widziałem już, że ta dziewczyna ma ksywę Krycha, więc tego się trzymajmy, ale znowu może dziwić, że nie ma Baśki, no jednak ona zajmuje pod względem popularności na tej pozycji drugie miejsce. Wchodząc w środek obrony, Mapi Leon ma bardzo przyzwoite statystyki, podstawowe tempo, nawet strzały i drybling ocenione powyżej siedemdziesięciu, ale znowu pod znakiem zapytania stoi wzrost wynoszący sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów i raptem o jeden centymetr wyższa jest Williamson, chociaż tutaj tempo ocenione powyżej osiemdziesięciu zdaje się być mimo wszystko nieco bardziej przekonujące niż u koleżanki. W każdym razie, zamykając linię obrony, stawiamy na Alex Scott w wersji Hero. Normalnie powiedziałbym, że oczywiście wersji Hero, no ale przecież mało kto wie, kim jest w ogóle Alex Scott, więc fakt, że jest ona bohaterką w F C dwadzieścia cztery nie jest taki oczywisty, chociaż też patrząc na statystyki jak na bok obrony, no ta karta nie prezentuje się jakoś fenomenalnie i znacznie lepiej ma się Bombastor w wersji bohaterki UEFA, która generalnie gra na lewej obronie, no jednak w defensywie nie jest popularniejsza od Krychy, a na lewej pomocy nie ma z kolei popularniejszych od niej, więc przez to znalazła się ona w tym zespole, a obok, co było oczywiste od samego początku, ląduje Alexia Putellas, która, proszę sobie wyobrazić, że ogólnie stoi na podium wśród najczęściej używanych wszelkiej maści kart środkowych pomocników i wyprzedzają ją jedynie Kevin De Bruyne oraz Luka Modric w wersji za Ligę Mistrzów. Z kolei Bonmati, czyli jej koleżanka z klubu, no w ogólnym rankingu pomocników zajmuje miejsce jedenaste i generalnie też ma bardzo ciekawie wyglądającą kartę, ale szczerze mówiąc nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek miał z nią jakieś problemy, więc no chyba realnie nie jest ona aż tak użyteczna jak Putellas, a także grająca obok niej, zamykająca drugą linię, kolejna piłkarka Barcelony, Graham Hansen, co do której z racji na jej popularność no także było wiadomo, iż pojawi się ona w tym składzie, chociaż też patrząc ogólnie wśród najczęściej używanych kart dostępnych na prawym skrzydle, Hansen zajmuje wysokie czwarte miejsce, więc no to nie wzięło się z przypadku i nieprzypadkowo także atak w tym zespole otwiera Diani, czy też Gianni. No szczerze mówiąc nie wiem, jak czyta się to nazwisko, bo nie oglądałem z nią nigdy meczu, ale wiem, że przez tych kilka miesięcy gry napastniczka parę razy wdała mi się we znaki i także jeśli chodzi o najczęściej używanych strikerów F C dwadzieścia cztery, zajmuje ona bardzo wysokie piąte miejsce.
Natomiast zamykająca tę drużynę Sofia Smith plasuje się już o dziesięć stopni niżej, ale i tak łapie się do tego zespołu jako druga najpopularniejsza napastniczka, bo pomijając wygląd karty, pamiętać trzeba, że Amerykanka ma także cztery gwiazdki sztuczek oraz pięć słabszej nogi. No i finalnie tak prezentuje się w tej drużynie, która nawet bez żadnego trenera ma aż dwadzieścia siedem punktów zgrania. Natomiast z odpowiednim menedżerem i ligą poziom chemii wzrasta nawet do dwudziestu dziewięciu, chociaż bez jakichkolwiek punktów pozostaje cały czas Sofia Smith, ściągnięta zza oceanu do tej drużyny, kosztującej raptem ledwo ponad czterysta tysięcy monet, którą generalnie w wielu aspektach, a może nawet i w większości aspektów, gra się bardzo przyjemnie, żeby nie rzec, że za przyjemnie, bo tu pojawia się wątek, który dalej ciężko mi jest przetworzyć. Ja wiem, że E A dawno odpięło wrotki i wyszły jakieś karty Jaszyna na środku obrony, Van Nistelrooya na bramce i tak dalej. No ta gra totalnie odpłynęła i to w stronę jakiegoś szamba, ale testuję teraz ten skład najczęściej używanych dziewczyn i wiele z nich odpala takie rakiety z dystansu, że urywa siatkę, a Krycha czy oczywiście Putellas, no to nawet Trivele sadzą dalej takie, że można odnieść wrażenie, jakby na nie nie wpłynęła w ogóle łatka. No ale nawet jeśli chodzi o power shoty, chociażby Bombastor odpala takie rakiety, że klękajcie narody. A ja testowałem przecież setki kart w tej grze i wiem teraz dzięki temu, że na przykład taki Seedorf w podstawowej wersji, no to w tym składzie byłby jednym z najgorszych zawodników. Holender strzałami z dystansu nie dorównuje Bombastor, a wykończeniem chociażby Hansen i o reszcie szkoda w ogóle gadać, więc z jednej strony legenda, ale przy tych piłkarkach w tej grze gość nadaje się nieco bardziej na śmietnik, bo Hansen i Putellas kosztują już jakieś grosze, ale cały czas wyprawiają cuda. One dalej mogą być częścią składów walczących o najwyższe cele w tej grze, no i zresztą bramkarze na ich widok dalej robią w gacie, no bo no to nie jest normalne, że strzelasz prosto w golkipera, a on się przewraca i puszcza piłkę, albo że oddajesz strzał niemalże z zerowego kąta, a bramkarz i tak dostaje wylewu i puszcza futbolówkę, co do której obrony wystarczyłoby stać pionowo jak słup i się nie ruszać, więc akcje, jakie dalej da się rozegrać podstawowymi kartami piłkarek Barcelony, no to jest topka, ale do pozostałych czterech zawodniczek z ataku i pomocy, chociaż stoją one o poziom niżej i im aż tak ochoczo nie odbija się piłka pod nogi, no także nie można się jakoś nadzwyczajnie przyczepić, no bo poza niskim wzrostem one nie mają jakichś większych wad, a wręcz u napastniczek trudno mówić, że niski wzrost to jest w ogóle wada, one po prostu mają swój styl, w którym świetnie się odnajdują, bo Smith kręci się jak szalona i kiwanie Amerykanką jest łatwizną, a z kolei Gianni ma w sobie ten przydatny element waleczności, że rywale mają problem, by wytrącić ją z równowagi, złapać jakoś za koszulkę i zatrzymać. No jak wiemy, tego typu napastnikami zawsze gra się nieco łatwiej.
O dziwo nawet piłkarki na bokach obrony nie spisywały się jeszcze najgorzej, chociaż widocznie lepiej od Alex Scott wypadła Krycha, ale nawet w wielu akcjach użytek dało się zrobić zawodniczek na środku defensywy, no bo wzrost wzrostem, ale one są w mecie gry i jej je sztucznie podrasowało i gdy przyjdzie co do czego, potrafią czasem wziąć za bara chociażby Haalanda. Natomiast żadnej nadziei nie ma oczywiście i tak dla bramkarki, bo z tym wzrostem, nawet jeśli pobiegnie ona do wrzutki z rzutu rożnego, to i tak nie potrafi złapać piłki, tylko ją piąstkuje, więc skąd wzięła się jej popularność? Nie wiem, no chyba po prostu nikt realnie z własnej woli nie gra bramkarkami, a ona trafiała się bardzo często nowym graczom w paczkach, oni z kolei z braku laku nią grali i nabijali mecze na konto, no ale realnie w ogólnym rankingu ta pani i tak zajmuje jakieś bardzo odległe miejsce, więc ewidentnie jest tutaj na doczepkę do składu, który po małych poprawkach typu wzmocnienie defensywy, wymiana bramkarki i dodanie kogoś w pomocy z dużym pojęciem o wspieraniu obrony mógłby spokojnie wystąpić w odcinku tanie, ale dobre, chociaż z drugiej strony, tak czysto technicznie, atak oceniony jest tutaj na osiemdziesiąt osiem i pół, pomoc na równe dziewięćdziesiąt, a obrona na osiemdziesiąt siedem, a to są mimo wszystko liczby, które na obecnym etapie wciąż pozwalają na co najmniej podstawowe funkcjonowanie w Ultimate Team i ogólnie graczom, którzy zaczynają dopiero zabawę z grą, jest obecnie łatwo. Zarobią parę groszy, kupią Van Dijk'a, Putellas, Hansen, jakiegoś Winiego i tak dalej, no i już jest ekipa, którą można jeszcze coś ugrać. Taka jak właśnie niemalże ta z niniejszego odcinka, więc realnie drużyna złożona z najczęściej używanych kart dziewczyn jest obecnie tańsza niż się spodziewałem i mocniejsza niż mimo wszystko się spodziewałem. No tak to trzeba skwitować. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!